Witam ponownie. Właśnie przez lornetkę ujrzałem drugą tyczkę dzisiaj. I to widać, że jest piękna. Że czarnuch taki, tylko bardzo daleko. Ale mi się fuksnęło. A ja nigdy tak po łąkach, po polach nie chodzę ani nie jeżdżę, bo nie lubię. Bo każdy rano objeżdża. A dzisiaj niedziela i już drugą tyczkę widzę. Fuks jak nigdy. Ajajaj, pięknie, pięknie. Bardzo mnie to cieszy. Tak, i to widać, że duża czarna. Wygięta. Że... Ale się mieni z daleka. Ojojoj. Ale że nikt nie był, to normalnie zadziwia mnie to wręcz. Ale piękna, o Jezu. Ależ w koronie to gruba bestia będzie, że... To znaczy, że tu jeszcze muszę się pokręcić po tych łąkach. A tych łąk jest, o Jezu, ależ potęga. Ależ potęga. O matko. Zobaczcie. Ależ piękny. 2, 4. Wielki, ale szesnastak. Skołkowany. Ale się fuksnęło, no. Ale fajnie. No i też możdżeń wyłamany. No to znaczy, że się lały. To ledwo obeschnięte, to niedawno. Też taki ze 2 kilo. Ale fajnie, cieszy. Dobrze, pozdrawiam.